Cześć, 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 witam Was w Secret M Akademia. Dzisiaj na naszej lekcji nauczymy się, jak robić coś takiego. Robić linię dekoltu z wykorzystaniem, z wykorzystaniem rzędów skróconych, zostawiając jednocześnie oczka otwarte. Po co? Ano po to, żeby móc sobie później tą linię dekoltu wykończyć według własnego upodobania. Czy to na przykład ściągaczem jeden na jeden, czy tam dwa na dwa lub każdy, każdą inną formą, która Wam się e, podoba i która pasuje do Waszego projektu. E, Moje właśnie otwarte oczka specjalnie nawlekłam sobie na nić pomocniczą po to, żeby później pokazać Wam, jak można właśnie wykorzystać tak zrobioną linię dekoltu. Ale to już później. Co natomiast teraz? Formułując tą linię dekoltu, wykorzystamy rzędy skrócone. Jak sama nazwa mówi, będziemy w sposób skrócony przerabiać każdy rząd po to, żeby, żeby właśnie uzyskać nasze łuki. To oznacza, że na przykład będziemy sobie pracować odtąd dotąd, odtąd dotąd, odtąd dotąd, odtąd dotąd i e, oczywiście w lustrzanym odbiciu podobnie po lewej stronie. E, tak to wygląda w, w efekcie końcowym, natomiast teraz Wam pokażę, jak, jak to będziemy robić. Czyli po prostu zaczynamy sobie naszą lekcję. Żeby ją zacząć, ja jeszcze posiłkuję się taką małą rozpiską, która będzie dla nas pomocnicza. Tu jest moja próbka. Ja sobie ją przygotowałam. Przygotowałam sobie w oparciu o trzydzieści dwa oczka, przy czym gdzie skrajnie lewe i skrajnie prawe to oczka brzegowe, po pięć oczek przeznaczyłam na linię ramienia i pozostałych dwadzieścia przeznaczyłam na linię dekoltu. I teraz tutaj w tym miejscu zaznaczyłam sobie połowę tej mojej linii dekoltu. O, to jest to. Oczywiście wiadomo, że to, co się dzieje tutaj po lewej, po prawej stronie, będzie w lustrzanym odbiciu będziemy ro- robić również tutaj po, na mojej lewej stronie. I teraz tą linię dekoltu podzieliłam sobie na pięć sekcji. Każdą tą sekcję będę mierzyć przez pryzmat rzędów oczek prawych, żeby po prostu to było dla nas bardziej czytelne. I teraz, żeby móc uzyskać właśnie ładne zaokrąglenie, bardzo często, kiedy też na przykład załóżmy czegoś sobie słucham, coś oglądam w trakcie moich projektów, wykorzystuję sobie taki roboczy schemat po to, żeby zobaczyć, jak ta linia dekoltu będzie mi wyglądała.
e, czy ten łuk mi odpowiada w moim projekcie, czy nie. E, no i oczywiście tam odpowiednie oznaczenia na tym rysunku pomagają mi po prostu na wypadek jakiegoś rozproszenia. No dobra, zaczynajmy. I teraz jak sobie, jak zaczynamy? Jesteśmy na prawej stronie naszej robótki i zaczniemy sobie od tego, że e, przerabiamy sobie tą część naszej pracy, czyli jedno oczko brzegowe i pięć oczek e, linii ramienia, które są niezmienne i których nie dotykamy. U mnie to jest jersey, jeśli chodzi o wzór, natomiast Wy możecie sobie w swoich projektach wykorzystać każdy inny wzór, który Wam się po prostu podoba. No więc dobra, mamy pięć oczek z linii ramienia i jedno oczko brzegowe. Co mamy? Teraz nasza linia dekoltu, powinniśmy ją zacząć już formować. Natomiast przypominam, że my jesteśmy tutaj. My jesteśmy tutaj w naszym projekcie, czyli nasze formowanie zaczniemy sobie po prostu od samego dołu, tak? Czyli my się skupiamy na tym, żeby zacząć, yy, zacząć w pierwszej kolejności zamykać te nasze cztery oczka, czyli zamykać, czyli tak naprawdę nie przerabiać ich. Czyli te, w naszym projekcie to oznacza, że skoro to jest lustrzane odbicie prawa, lewa strona jest lustrzanym odbiciem prawej, czyli w naszym projekcie to oznacza, że osiem oczek zostawiamy nieprzerobionych na drucie, tak? Czyli teraz tak, natomiast my i przechodzi, będzie, musimy dojść do tego momentu. Patrzymy sobie tutaj na, tą, na ten nasz łuk, czyli z tym, w tej pierwszej sekcji jeszcze z pierwszym oczkiem nic nie robimy, więc je przerabiamy. Z drugim oczkiem tutaj tym też nie robimy, więc je przerabiamy. Mamy teraz dwa razy po dwa oczka, czyli razem cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Czyli i teraz mamy do, i teraz jesteśmy tak jakby po, w tym momencie, o tu w tym momencie, tu gdzie mamy, doszliśmy do tego naszego kawałeczka tych czterech oczek. Co robimy? Ponieważ, tak jak mówiłam, to zostawiamy, zostawiamy sobie jako oczka otwarte. Gdybyśmy chcieli zamykać to w tym naszym projekcie, to musielibyśmy wtedy te oczka zamknąć. Natomiast my je zostawiamy otwarte, czyli w tym momencie nie robimy z nimi nic, zostawiamy je na naszym drucie i obracamy sobie naszą robótkę.
Co to oznacza w praktyce dalej? Obracamy sobie naszą robótkę. Robimy teraz narzut. Taki zwyczajny narzut na nasz prawy drut, znany nam od i bardzo prościutki do wykonania. Jeszcze raz go pokażę. Tak? Nie przejmujcie się teraz tym, że wykonujemy narzut i on może wpływać na liczbę oczek. Tak naprawdę od razu mówię, te narzuty, których będzie, bo będziemy ich więcej wykonywać, one są obojętne dla naszego projektu, nie wliczają się w liczbę oczek. I teraz przerabiamy sobie, e, przerabiamy sobie nasze oczka standardowo do końca naszego projektu. Dobrze, mamy tutaj już zrobione właśnie nasze, nasze oczka i przechodzimy sobie do kolejnej naszej sekcji. Zgodnie z naszą rozpiską mamy informację, że tym razem musimy zająć się tymi dwoma oczkami. Czyli, czyli w tym momencie przerabiamy sobie, w, na, w naszym projekcie przerabiamy sobie do momentu dwóch oczek przed narzutem. I ten narzut tutaj, on będzie pełnić taką bardzo fajną rolę, ponieważ będzie nam pokazywał, w którym miejscu ostatnio y, właśnie dokonaliśmy, y, dokonaliśmy tak jakby y, obrócenia naszej robótki. Więc zobaczcie, tutaj mamy ten nasz narzut, czyli przerabiamy sobie, przerabiamy sobie tu do tego momentu, czyli od narzuta, narzutu y, odliczamy dwa oczka. No to jedziemy. Zobaczcie, mamy sobie tutaj ten nasz narzut i dwa oczka przed nim. I robimy dokładnie to, co już widzieliście. Odwracamy sobie naszą robótkę, nakładamy sobie ponownie na nasz prawy drut właśnie ten narzut i przerabiamy sobie nasze oczka na lewo lub tak jak Wam mówi Wasz wzór, tak? Więc ja sobie przerabiam je na lewo. Mhm.
I zobaczcie, zrobiliśmy sobie tutaj kolejną naszą sekcję, żeśmy sobie zrobili, tak? Czyli mamy już cztery zostawione otwarte oczka, dwa otwarte oczka. Przechodzimy, patrzymy na naszą rozpiskę, musimy się kolejnymi dwoma zaopiekować. No to więc robimy. Ściągamy nasze oczko brzegowe i robimy sobie. I dzięki narzutowi po raz kolejny będziemy widzieć, w którym miejscu mamy się, e, mamy się zatrzymać, tak? Tu były cztery, tu mamy dwa i teraz to kolejne, kolejna liczba to też jest dwa, czyli zatrzymujemy się od naszego narzutu, liczymy sobie dwa oczka, czyli jeszcze dwa. Ok. I znowu przekręcamy sobie naszą robótkę. Kolejny rząd, tak jak uprzednio, zaczynamy od narzutu. Ok. Patrzymy sobie na naszą rozpiskę. Zaopiekowaliśmy się kolejnymi dwoma naszymi oczkami. Teraz musimy się zaopiekować jednym, prawda? Według, te, według naszej rozpiski. Więc przerabiamy sobie nasze oczka. Tak w ogóle to koniecznie dajcie znać, czy e, ta rozpiska, czy mm, przydałaby się Wam taka lekcja, w której nauczycie się po prostu, jak przygotowywać mm, te wyliczenia, ile w poszczególnych rzędach na przykład zamykać oczek, jak przygotowywać sobie taką rozpiskę. Także dajcie znać w komentarzach, czy to będzie dla Was przydatna lekcja, czy raczej wolicie już same takie, jak ja to mówię, dzierkawkowe klimaty. Ok, czyli wracamy sobie tutaj od naszego narzutu, mamy się zatrzymać jedno oczko przed, czyli jesteśmy, tak, narzut i jedno oczko przed i obracamy sobie robótkę i ponownie narzut i przerabiamy. Nie bójcie się tych narzutów, one naprawdę nie wpłyną na y, ilość oczek w naszym projekcie. Zaraz Wam powiem dlaczego.
Ok. I mamy kolejną tą sekcję skończoną, tak, czyli tu do tego momentu zrobiliśmy, czyli kolejna to już jest też kolejne jedno oczko przed narzutem się zatrzymujemy. A zobaczcie, już na naszym projekcie widać, że tutaj te rzędy skrócone, które robimy, to już widzimy, że już nam coś przybywa. Tutaj on już nie jest symetryczny, tylko tak z tej strony tam się nasza prawa strona tej robótki już zaczyna formować. Ok. I robimy prawy. pięć oczek na linię ramienia. trzy, cztery, pięć. I teraz zobaczcie, i wyszło nam idealnie. Mamy narzut i mamy jedno oczko, czyli tak jak było, jest to rozpisane w naszej rozpisce i odwracamy się i wykonujemy dokładnie ten sam manewr, który jest już Wam znany. I tak na dobrą sprawę należałoby uznać, ja myślę, że jeszcze zrobimy sobie tutaj zamknięcie może tej linii ramienia i żebyście po prostu widzieli, jak to wygląda. W związku z powyższym szybciutko jeszcze zamknę, e, zamknę tych pięć oczek z, z, dotyczących linii ramienia. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. I zostaje tutaj ten nasz narzut, tak? I teraz zobaczcie, mamy na naszej robótce, na naszym drucie mamy już tak naprawdę ukształtowaną prawą stronę. Tutaj zaczyna się już ten nasz mm, dekolt formować. Natomiast co, jak to będzie jak to wygląda teraz w praktyce? Teraz, mm, kiedy mamy już przygotowane, przygotow-, zamkniętą linię ramienia, tak, to wszystkie nasze oczka, które ukształtowały nam prawą stronę linii dekoltu, prze-, ja sobie przenoszę, o, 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 spadło nam coś z drutów, sekundkę, sekundkę, dajcie mi minutkę. O. I ja sobie to przeniosę na e, nić pomocniczą, bo tak jak mówiłam, później docelowo będziemy się uczyć, jak wykorzystać po prostu te e, oczka do, e, do ładnego wykończenia tego dekoltu. Dajcie mi chwileczkę, ja sobie teraz tutaj to przeniosę na nić pomocniczą i zaraz do Was wracam.
Zobaczcie, przeniosłam sobie teraz wszystkie te, te oczka z narzutami tutaj na moją nić pomocniczą, ale przypominam, że to, tą część, tą sekcję cztery, te cztery oczka i ich lustrzane odbicie po lewej stronie również przenoszę, czyli moich, w moim przypadku osiem oczek, czyli jeszcze te oczka sobie przenoszę na nić pomocniczą. Pierwsze cztery, sześć i osiem. I teraz mamy tak przygotowaną pracę do tego, żeby zająć się już teraz moją lewą stroną. Natomiast tutaj, zobaczcie, już nam się zaczyna formować ładnie linia dekoltu, którą później, tak jak już wcześniej mówiłam, będziemy sobie nabierać na druty, na żyłkę i na przykład wykończać według własnych upodobań, co Wam też zresztą jeszcze pokażę. No dobrze, ale zaopiekujmy się naszą lewą stroną. Jak to dalej robimy? Pracę nad naszą lewą stroną, podobnie jak w przypadku prawej, zaczniemy, zaczniemy na prawej stronie naszego y, projektu, tak? I teraz jak to robimy? E, bierzemy sobie drugą nić, y, tak, drugą nić i po prostu najzwyczajniej na świecie zaczynamy sobie e, przerabiać, e, przerabiać po prostu nasze e, oczka, które mamy na lewym drucie. I przerabiamy sobie według wzoru. U mnie, tak jak mówiłam, to są teraz oczka prawe. I prze-, pracujemy nad tym do końca tego rzędu. I teraz przypominam, że jesteśmy, o, może ja to pokażę, jesteśmy w tym miejscu, tak, o, w tym miejscu. Tu jest nasz środek, który już mamy przeniesiony, tak? Tą linię tutaj, tu mamy zrobioną, tak? Więc teraz my musimy się zająć naszą pierwszą tutaj e, parą dwóch oczek, który, którymi, których, które chcemy po prostu e, zamknąć, tak? Czyli ta, druga, ta druga sekcja nasza. Odwracamy sobie naszą robótkę I pracujemy teraz na lewej stronie naszego projektu. Teraz na drugiej stronie robótki przerabiamy do końca nasze oczka lewe, do końca, do końca tego rzędu, tak? Ok. Dobrze. I teraz i zgodnie z tym, co żeśmy już ustalili, w tej sekcji mamy zająć się tymi naszymi dwoma, e, tymi dwoma oczkami. Czyli robimy sobie nasz narzut, tak jak poprzednio, nasz narzut i przerabiamy, mm, przerabiamy nasze oczka. Teraz jesteśmy na lewej stronie naszej robótki, tak? I teraz przypominam, że tutaj mamy ten nasz narzut, więc teraz, ponieważ mamy, już jesteśmy przy tej sekcji, musimy się zatrzymać dwa oczka przed naszym narzutem. No to jedziemy. Zobaczcie, mamy tak, tu jest ten nasz narzut i te nasze dwa oczka. Obracamy sobie robótkę i ponownie zaczynamy od narzutu i przerabiamy dalej naszą, nasz projekt według wzoru. U mnie jersey. Co nam mówi nasza rozpiska? Nasza rozpiska nam mówi tak, że teraz tak, tą czwóreczką już się zaopiekowaliśmy, tą dwójeczką pierwszą też żeśmy się już zaopiekowali, więc teraz zajmujemy się sekcją numer trzy, gdzie kolejna para oczek jest do zaopiekowania. No to dobra. To w takim razie odwracamy sobie tą naszą robótkę Ściągamy oczko brzegowe i przerabiamy sobie nasze oczka. Szukamy tego naszego narzutu o tutaj i kolejna dwójka jest tutaj, tu, tu, do, widzicie? Pozna, poznacie tutaj to. Najpierw mamy taką dziureczkę i ta dziureczka tak naprawdę pokazuje nam, gdzie jest narzut, ale to, tym się nie przejmujcie, bo ona nam się później w dalszej części pracy nad naszą dekoltem ona nam się straci, tak? Czyli teraz tak, tu mamy taką dziureczkę i już wiemy, że tu jest narzut, narzut i te dwa oczka kolejne tutaj przed nimi się musimy zatrzymać znowu. Mhm. Zobaczcie. No i dobrze, zatrzymujemy się, przekręcamy sobie tą naszą robótkę. Ok. I standardowo robimy narzut i zaczynamy przerabianie. Według naszej rozpiski mamy teraz tak, czyli zrobiliśmy sobie już drugą, drugą parę oczek, żeśmy sobie zamknęli, czyli teraz musimy zaopiekować się tą, tym jednym oczkiem w kolejnym rzędzie, tak? No to dobrze, no to się opiekujemy. Ściągamy oczko brzegowe i przerabiamy sobie na lewo u mnie, a u Was według wzoru. I zatrzymujemy się, tak jak mówiłam, na jedno, jedno oczko przed narzutem. Zaraz zobaczymy. Mamy dwa, dwa. Tutaj mamy, zobaczcie, kolejny narzut, tak? To, to jest oczko narzutowe i jedno oczko tutaj musimy sobie zostawić. O, i teraz, teraz jest prawidłowo. I przekręcamy sobie. Ok. Czyli co? Mamy już naszą tą jedyneczkę, mamy już zrobioną. Działamy dalej. Kolejny raz narzut i przerabiamy sobie nasze oczka. Ok. I ponownie, tak jak nam mówi nasza rozpiska, mamy do zaopiekowania się jednym oczkiem. No więc ściągamy, przerabiamy.
I zobaczcie, tutaj mamy dziureczkę, czyli tu jest nasz narzut, oczko narzutowe i nasze normalne oczko, czyli w tym momencie już się zatrzymujemy, bo to jest ta kolejna jedyneczka, którą mamy się zaopiekować. Odwracamy sobie naszą robótkę i standardowo zaczynamy od narzutu i jedziemy. I teraz zobaczcie, jeżeli się przyjrzymy naszej pracy, to teraz tak, tutaj na drucie mamy jedno oczko brzegowe, tak, to oczko brzegowe, zobaczcie. Powinniśmy mieć pięć oczek z linii ramienia, raz, dwa, trzy, cztery, pięć i jedno oczko narzutowe, które jest obojętne i ono do, dla liczby naszych oczek, tak jak już Wam mówiłam. Zaraz Wam pokażę, co z tym fantem będziemy robić. No a skąd wiemy, że tutaj jest to oczko brzegowe? Ano, ta dziureczka nam to pokazuje, tak? Zobaczcie. No i dobrze, czyli mamy, mamy już nasze, nasze linie dekoltu już po lewej stronie również przygotowaną. W związku z powyższym ja zamknę może tutaj tą lewą stronę. Dajcie mi chwileczkę. I zobaczcie, tutaj sobie już zamknęłam tą moją linię ramienia, natomiast żeby było, żebym mogła wykorzystać właśnie to, co się dzieje na, na moim e, linii dekoltu, to po prostu przeniosę sobie, żebyście to zobaczyli, przeniosę sobie teraz na tą moją nić pomocniczą. Dajcie mi chwilkę. Mam za dużo nitek, poplątały się. Mhm. I zobaczcie, mamy już przygotowany naszą linię, nasz dekolt w naszej próbce. I teraz jeszcze króciutko na zakończenie powiem Wam, co robimy z tymi naszymi narzutami w dalszej części pracy.
Żeby nie powstawały nam takie brzydkie dziureczki, to pamiętajcie o tym, że to oczko, które bezpośrednio sąsiaduje z narzutem, po prostu przerabiamy razem właśnie z narzutem, czyli ale nie to, przy którym ten narzut powstał, tylko o, to po drugiej stronie, tak? Czy bo tutaj gdybyśmy te, te przerobili razem, to by nam się dziurka powiększyła, tak? Natomiast my robimy to, zajmujemy się narzutem i bezpośrednio przy nim sąsiadującym oczkiem. I to przerabiamy razem i wtedy po prostu mamy ładnie, nam się zamyka po prostu yy, ta dziureczka i yy, praca wygląda po prostu efektywniej. I podobnie jest po tej stronie. Tu mamy, zobaczcie, tu mamy dziurkę. Jeżeli przerobimy sobie narzut z tym oczkiem sąsiadującym, to tak, to by ta dziurka nam się powiększyła, dlatego przerabiamy to oczko z tym narzutem, o, po tej stronie, czyli tak lustrzane odbicie. I tak po prostu uformowaną linię dekoltu mamy i ona się po prostu bardzo ładnie prezentuje i jest przygotowana do dalszej pracy, czy do, tak jak już mówiłam, ze ściągaczem, czy każdą inną formą wykończenia. Zapraszam Was do własnych prób. Wiem, że dzisiejsza lekcja była dłuższą lekcją, natomiast koniecznie dajcie znać w komentarzach, czy Wam się ta lekcja podobała, czy chcecie więcej takich praktycznych porad, szczególnie tych, które dotyczą początków, początków pracy nad projektem, czyli na przykład kwestii rozpisywania wzorów, wyliczeń, wyliczeń dla poszczególnych projektów. Dajcie znać, czy to będą przydatne dla Was lekcje. Oczywiście pamiętajcie o tym, żeby dać lajka, suba. Jeżeli moje filmy wspierają Twoją twórczość, no to rozważ proszę wsparcie ich powstawania przez postawienie mi wirtualnej kawy. Po prostu, niech pięknie się dzierga. Zapraszam Was do własnych prób i kolejnej lekcji. Trzymajcie się, cześć!